Witam serdecznie wszystkich zainteresowanych badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się tu u nas na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Po chwili przerwy powracam na wizję i mogę spojrzeć Wam twarzą w twarz. Doszedłem do siebie po wypadku, zostały jeszcze tylko szwy do wyjęcia, co myślę, że stanie się za chwilę. Dwie sprawy, które chciałbym ogłosić. Pierwsza jest taka, iż ostatnie wideo o zjawisku lunarnym, czyli to, które dotyczyło zaćmienia księżyca w Strzelcu, osiągnęło 9000 wyświetleń. Jest to dla mnie znak, że możemy spokojnie powrócić do konkursu, który już w przeszłości ogłaszałem, a którego nie udało się rozstrzygnąć. Zasada jest taka, jeśli to wideo osiągnie minimum 10 tysięcy wyświetleń, to wybieram jedną osobę spośród komentujących i robię jej godzinną interpretację, czy to astrologia, czy tarot, w zależności od tego, czego będzie sobie ta osoba życzyła, ale robię to w gratisie. Jeśli wideo osiągnie 20 tysięcy, to losuję dwie osoby, jeśli 30 tysięcy, to trzy osoby i tak dalej, i tak dalej. Także zabawa start. I ważne jest to, aby dzielić się tym wideo, tak aby jak najwięcej osób mogło je zobaczyć. Druga sprawa jest taka, że postanowiłem zorganizować specjalne seminarium a propos zaćmień, węzłów lunarnych i też innych spraw, które odbędzie się w poniedziałek 7 czerwca o godzinie 20 na platformie Zoom dla aktywnych patronów z Patronite. Także jeśli nie jesteś jeszcze mecenasem, mecenaską tego kanału, to zapraszam Was do subskrypcji na Patronite, no i do zobaczenia na tym specjalnym seminarium. I wydaje mi się, że mogę zabrać się do pracy. Aha, jeszcze jedna rzecz. Jestem na Facebooku, jestem na Instagramie. Zapraszam Was, tam są dodatkowe materiały, których nie publikuję tu na YouTubie. Także podążajcie za spokojnie, to tylko astrologia, na innych mediach społecznościowych też. Dobra, do dzieła. Zaćmienie Słońca w Bliźniętach wydarzy się 10 czerwca w czwartek o godzinie 12:53 w południe dla Warszawy. Teraz zaćmienie Słońca to jest koniunkcja Księżyca, Słońca i węzła lunarnego. Słońce i Księżyc znajdują się w 19 stopniu i 47 minucie Bliźniąt i to jest dłada Koziorożca. Węzeł północny lunarny znajduje się w 10 stopniu i 46 minucie Bliźniąt. To jest około 8, 9, prawie 10. Prawie 10 stopni różnicy, ale wystarczy, aby doszło do tegoż zaćmienia.
Teraz po kolei. Węzeł lunarny wyznacza nam kierunek rozwoju, czy to w większej skali dla populacji, dla tłumów, dla mas, czy to dla indywidualnej osoby, która mierzy się z pewnymi zadaniami, które mają pomóc jej lepiej obsłużyć swoją egzystencję. To jest kierunek rozwoju, który ma podnieść, wzmóc nasze szanse na przetrwanie, przeżycie. Czego musimy się nauczyć? Węzeł lunarny od zeszłego roku, będąc w bliźniętach, zachęca nas do tego, aby na nowo uczyć się bezpośrednich kontaktów i interakcji z najbliższymi. To jest znacznie ważniejsze niż to, co mówi nam węzeł południowy w Strzelcu, czyli to, co już rozwinęliśmy dość dobrze i potrzebujemy od tego odejść. Strzelec to jest globalna skala, to są międzynarodowe podróże, to jest myślenie w sposób za wszystkich, za każdego. Bliźnięta skupione są na tu i teraz. One biorą pod uwagę te okoliczności, które wydarzają się w danym momencie, dlatego mają szybki refleks, dlatego są wszechstronne, dlatego potrzebują wziąć pod uwagę dokładnie to, co jest w zasięgu ich wzroku. Stąd też znacznie ważniejsze od zeszłego roku, od maja zeszłego roku są bliskie podróże, kwestia tego, jak czerpiemy informacje od ludzi, których znamy i którym ufamy, oraz kwestia tego, jak musimy przeobrazić nasz handel i zmienić sposób, w jaki dokonujemy transakcji. To są tematy bliźniąt aktywowane przez węzeł północny lunarny. Teraz, kiedy mamy koniunkcję świateł, gdzie światła są super ważne dla każdego kosmogramu, dla każdej jednostki, bo Słońce mówi nam o naszej aktywnej potrzebie tworzenia i wyrażania siebie, a Księżyc mówi nam o naszym poczuciu bezpieczeństwa i o naszych instynktownych reakcjach emocjonalnych. Czyli można powiedzieć, że to, co świadome, łączy się z tym, co podświadome czy nieświadome, po to, aby zamanifestować coś. Każdy nów kończy pewien cykl, dopełnia czegoś, tak aby mogło to odejść, abyśmy mogli odetchnąć i otworzyć się na coś zupełnie nowego. Każda koniunkcja ma dwie właściwości. Zanim do niej dojdzie, czyli kiedy zbliża się obiekt szybciej podróżujący do wolniej podróżującego, czyli kiedy jest aplikacyjna, to jesteśmy w fazie ryb. To jest tak, że coś musi się wyczerpać, coś musi się rozpuścić, coś trzeba pożegnać, coś trzeba przepłakać, coś trzeba odżałować. Tego chcą od nas ryby na chwilę przed dokładną koniunkcją. A później, kiedy już szybsze ciało przekroczy ten stopień, w którym znajduje się wolniejsze ciało, wchodzimy w fazę baranią koniunkcji. Czyli możemy aktywnie korzystać z tej wymiany informacji, jaka zachodzi między jednym a drugim ciałem niebieskim. I możemy wtedy zamanifestować to w działaniu.
Zaćmienia ewidentnie odcinają nas od tego, co działo się na przestrzeni ostatniego półrocza, od ostatniego zaćmienia Słońca, które miało miejsce w grudniu ubiegłego roku i to było zaćmienie w Strzelcu. Przyjrzyjmy się temu, co trzeba opłakać, co trzeba przeboleć w związku z tymi tematami, na które uczulają nas bliźnięta, czyli kwestie komunikacji, wymiany danych, naszej mobilności oraz transakcji, jakie dokonujemy. Przyjrzyjmy się temu, co nie udało nam się zrobić, a na czym bardzo nam zależało. Być może dlatego, że angażowaliśmy się w te sprawy ze strzelcowym entuzjazmem, na strzelcową skalę, wierząc w to, że uda nam się, że za wszelką cenę dojdziemy do tego, co jest maksimum naszych marzeń, naszych możliwości. A tymczasem chyba nie. Chyba czegoś tam zabrakło. Bądź po prostu nie było nam to dane. I to trzeba wypuścić z rąk. To trzeba przeboleć. Nie bójmy się trudnych emocji w ramach tego zaćmienia. Właściwie cały ten korytarz zaćmień, ten okres między zaćmieniem księżyca a zaćmieniem słońca, czyli od 26 maja do 10 czerwca, jest czasem, kiedy stajemy się bardzo delikatni, wrażliwi, zwłaszcza w tych obszarach, które są w naszym kosmogramie wyznaczone przez te dwa zjawiska lunarne. Spójrzmy, w jakim sektorze to się dzieje. Za co odpowiada w naszym kosmogramie bliźnięta i strzelec. Za co odpowiadają te dwa archetypy. I tutaj wyjdzie nam ten temat lekcji. Swoją drogą to się dzieje jeszcze w trakcie retrogradacji Merkurego. Merkury władca bliźniąt, więc włada tym zaćmieniem. Więc tym bardziej wchodzimy w siebie i przyglądamy się temu, jak przeszłość pracowała na nasze status quo, na to, jak się mamy teraz. Retrogradacje są dosyć introwertyczne i one spowalniają. One dają nam szansę przyjrzeć się czemuś uważnie, pod szkłem powiększającym, po to, aby wiedzieć, jakich błędów na przyszłość nie popełniać i z czym wejść, z jaką nową wiedzą wejść w kolejny rozdział naszego rozwoju. Także odpuszczajmy, odpuszczajmy i przyjdzie czas na nowe. Czas na nowe to będzie okres, no właśnie, od 10 czerwca do kolejnego sezonu zaćmień, który będzie na pograniczu listopada i grudnia. Tutaj jeszcze mamy także Oba ciała niebieskie, oba światła znajdują się jeszcze w dładzie Koziorożca, która nam dookreśla bliźnięta. Koziorożec odpowiada za długodystansowe cele. Jest bardzo pragmatyczny. Jest skoncentrowany na tym, co ważne w najdalszej perspektywie, jeśli chodzi o nasz rozwój. To są ambicje. I jeszcze ta koniunkcja Merkurego, Księżyca i Słońca, ona znajduje się bardzo blisko medium Coeli tego kosmogramu, czyli punktu odpowiedzialnego za karierę, punktu przypisanego do Koziorożca. Swoją drogą ten punkt, czyli wierzchołek 10 sektora, znajduje się jeszcze w Bliźniętach, a za bliźnięta odpowiada Merkury, więc wszystko się kręci wokół Merkurego. Najważniejsze, wydaje mi się, z tego zaćmienia jest to, abyśmy otworzyli się na nowy rodzaj mówienia o sobie, o tym, co dla nas ważne i wsłuchiwania się w to, co mają inni nam do zaproponowania. Ujrzyjmy to, co jest nam dane. Dużo jest jakości zmiennej w tym kosmogramie, podobnie jak w kosmogramie zaćmienia księżyca, ostatniego zaćmienia księżyca, bo mamy w zmiennych znakach ascendent, Słońce, Księżyc, medium Coeli, węzeł północny, Merkurego, Jowisza, Neptuna. Wszystkie zmienne planety są w zmiennych znakach. Najważniejsze trzy elementy kosmogramu, czyli ascendent, Księżyc, Słońce, też w zmiennych znakach. Jeszcze medium Coeli, czyli to, co pozostanie po tym zdarzeniu, w zmiennym znaku, węzeł północny w zmiennym znaku. To jest czas na odpuszczanie i czas na adaptację do nowych okoliczności. Zapomnijmy, nie, to nie jest dobre słowo, to nie jest tak, że mamy zapomnieć. Co trzeba przeboleć, to trzeba przeboleć, co trzeba odżałować, to trzeba odżałować. Ale róbmy to z myślą o tym, że tworzymy miejsce na nowe. A tej pamięci będzie dużo, zwłaszcza w relacjach międzyludzkich, bo zwróćmy uwagę na to, że Wenus odpowiedzialna za ty w kosmogramie i Mars odpowiedzialny za ja w kosmogramie, czyli dwa elementy relacji, jest w raku. I obie te planety są jeszcze w dładach powietrznych. Wenus w dładzie Wagi, Mars w dładzie Bliźniąt. Czyli emocjonalna komunikacja z tymi, z którymi jesteśmy blisko, z którymi jesteśmy spokrewnieni, z którymi dzielimy dom, z którymi łączy nas przeszłość. I obecność tych dwóch planet w raku mówi o tym, że nie uciekniemy od emocji. Jeszcze w wodnych rybach mamy Jowisza od maja, czyli od całkiem niedawna i pozostanie tutaj do końca lipca. No i mamy Neptuna, władcę ryb.
Także trudno będzie nam pozostać niewzruszonymi na działanie tego zaćmienia, jeśli chodzi o emocje. Dobrze. I gadajmy o tym. Dzielmy się, wymieniajmy się informacjami. Nie udawajmy, że coś nie robi na nas wrażenia, nie udawajmy, że nie jest nam szkoda, bo potrzebujemy przeżyć to, aby móc wejść w nową przyszłość, którą też będziemy budować wspólnie, bo bardzo dużo w bliźniętach, czyli potrzebny jest networking, potrzebna jest kooperacja, potrzebna jest świadomość tego, że jesteśmy elementami jakiejś struktury. To, co łączy bliźnięta i koziorożca, czyli te dwa archetypy, które składają się i na znaki na dładę tego nowiu i zaćmienia, to są elementy budujące siatkę, jakąś strukturę, jakieś powiązania. Tutaj się nie da wyseparować, oddzielić od tego, co jest otoczeniem. Ale żeby to otoczenie mogło działać prawidłowo, aby mogło być jak zdrowy organizm, gotowy do biegu, no to oczyśćmy emocjonalne pole i pożegnajmy się z tym, co już odeszło. Mamy tutaj trudne aspekty tej koniunkcji nowiu z Neptunem. Neptunem władcą descendentu, faktycznym władcą descendentu, bo descendent, czyli punkt odpowiedzialny za ty, znajduje się w rybach, a za ryby odpowiada Neptun. Jeszcze Neptun jest na descendencie. Ja bym powiedział tak. Może być trudno usłyszeć prawdziwy głos drugiej osoby, tak aby ten głos nie został przesłonięty przez nasze projekcje, nasze lęki, nasze troski, nasz ból. Każdy z nas ma prawo do własnego przeżycia. I to, co najważniejsze w ramach tego zaćmienia, to, co możemy zrobić, to uznać ból, cierpienie i przeżycie drugiego człowieka, takim, jakie ono jest. My nie musimy tego rozumieć, my nie musimy tego interpretować. Możliwe, że w momencie, kiedy będziemy próbowali to interpretować, to wtedy uruchomi się ten Neptun na descendencie i będziemy kręcić się w kołowrocie własnych iluzji. Jeśli ktoś cierpi, to ktoś cierpi. I przyjmijmy to. Jeśli ktoś za czymś tęskni, to tęskni i też uznajmy to. Oczywiście to może budzić dyskomfort, to może budzić w nas lęk, to może wyprowadzać nas z równowagi, bo przecież koniunkcja świateł jest w kwadraturze do osi ascendent-descendent, czyli będzie bujać w relacjach. To nie jest dobry czas na podpisywanie kontraktów, podpisywanie umów, bo bardzo trudno może być znaleźć kompromis.
To jest czas, kiedy trzeba się po prostu wsłuchać i uznać obiektywnie rzecz biorąc, jak jest z tobą, jak jest ze mną, jak jest z tą siecią, którą tworzymy. Bo też pamiętajmy o tym, że to, co łączy bliźnięta i koziorożca, czy w ogóle to, co łączy powietrze i ziemię, czyli żywioły, które są połączone z tymi archetypami, to jest jakaś obiektywność, też jakiś dystans, dzięki któremu możemy uznać, tak jest, taka jest rzeczywistość. Jeszcze spójrzmy na żywioły. No, najwięcej jest w powietrzu i w ziemi. Woda też jest dobrze reprezentowana, ale ognia mało. To nie jest czas na działanie, to nie jest czas na jakieś wielkie zrywy, to nie jest czas na jakby to uparte trwanie przy swoim. To jest czas, kiedy warto jest pozwolić przemówić każdej stronie, wsłuchać się w to i uznać to, łącznie z nami. My też powiedzmy to, co mamy do powiedzenia. Zaryzykujmy. Może zostaniemy wysłuchani, a może nie. Może zostaniemy uznani, bądź też nie. Ale uobecnijmy to, unaocznijmy to, co jest treścią jakiegoś emocjonalnego przeżycia. Po to, aby udrożnić te kanały komunikacji. Bo to, co może być zyskiem, ogromnym zyskiem dla nas, jako jednostek, to to, że zyskamy większą łączność z otoczeniem, będziemy mogli szczerzej, uczciwiej i z większym zaufaniem współpracować z ludźmi, z którymi jesteśmy w kontakcie, z którymi mamy jakieś wymiany, łączą nas jakieś transakcje. Im bardziej nazwiemy ten układ, tę sytuację, w której jesteśmy, uczciwiej, szczerzej, prościej, uznając to, jak jest, tym solidniejszy będzie ten fundament, na którym będziemy budować gmach naszej przyszłości. I to też dotyczy kwestii systemowych. Im szczerzej i uczciwiej powiemy sobie, co łączy nas jako grupy, zespoły, jako instytucje, to wtedy łatwiej będzie nam zmierzać ku tej przyszłości, która dobrze wiemy, że w tych czasach jest bardzo niepewna i trudna do przewidzenia. No ale po to mamy astrologię i po to jest węzeł północny, aby jakoś wyznaczyć ten kierunek. I teraz podstawowy kierunek to komunikacja. Każda strona domaga się uznania. Przyjmijmy ją, a jednocześnie nie bójmy się podzielić tym, co mamy do powiedzenia. Tak jak mówię, ryzyko dezinterpretacji jest duże, no bo mamy tę kwadraturę Neptuna do świateł i Merkurego.
Mamy jeszcze już rozchodzącą się opozycję Marsa do Plutona. To też podgrzewa emocje i zaprasza do konfliktu, do starcia. Ta opozycja Marsa, Bóg wojny, Pluton, Bóg śmierci, ona wydarzyła się dokładnie, czy też wydarzy się dokładnie w sobotę 5 czerwca. Wtedy, kiedy też będzie miała dokładna miejsce kwadratura Merkurego do Neptuna. Bardzo trudny dzień. Dzień, kiedy trzeba uważać i dbać o siebie. Uważać na wypadki, uważać na pośpiech, uważać na ludzi, którzy są agresywni. Poza tym w kilka dni po zaćmieniu, 14 czerwca, czeka nas dokładna kwadratura Saturna i Urana, druga już w tym roku. System trzeszczy w posadach. Zobaczymy, co się ostanie, a co będzie musiało odpaść i w którą stronę będziemy musieli zmierzać jako pokolenie, jako kolektyw. Trudny, przełomowy moment, ale ważne jest to, aby skupić się na sobie, na najbliższym otoczeniu, wsłuchać się i nie bać mówić. I jak najobiektywniej, z uznaniem tego, jak jest. Również w kwestiach emocji. To, co każdy z nas przeżywa, każdy wie najlepiej. I po prostu przyjmijmy to jako pewną obiektywność. Uff. Dobra. Słuchajcie, trzymajcie się ciepło, bądźcie uważni, bądźcie uważne. Ten okres zaćmień jest naprawdę specjalnym czasem, kiedy jesteśmy bardzo delikatni, wrażliwi i dajmy sobie trochę troski, trochę czułości, tak aby zabezpieczyć siebie, swoje istnienia na ten nadchodzący czas. Pozdrawiam, powodzenia i do usłyszenia.